Nimko. Os. Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ninja, a dzisiaj zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinku z serii Gotuj z Ninją. I w dniu dzisiejszym będziemy sobie otóż pichcić wspaniałą kiełbaskę z ogniska. W sumie z ogniska, choć tak naprawdę z naszej kozi koziczki. Tak więc cóż mistrzowie, dzisiaj Ninja wam pokaże, jak przyrządzić pyszną kiełbasę z ogniska. Zapraszam serdecznie do oglądania. Okej, mistrzowie i mistrzynie, tak naprawdę tutaj nie ma za dużo tajemnic ani jakichś sekretów, ale jest kilka pewnych bardzo ważnych rzeczy właśnie przy pieczeniu kiełbaski, o których należy wiedzieć. Przede wszystkim zawsze kiełbaskę należy albo podziurkować, albo poprzecinać tak, żeby nam tutaj tłuszcze z niej wykapały i po prostu żeby kiełbaska miała po prostu mniej tłuszczu, wówczas jest zdecydowanie smaczniejsza. Tak więc cóż mistrzowie, mamy tutaj właśnie dwie kiełbaski. I jak ja to robię? Ja robię to otóż właśnie w ten sposób, że tą kiełbaskę sobie damy na boczek, że ja sobie ją właśnie nacinam delikatnie. W jednym miejscu, w drugim. Ja się staram tych nacięć zrobić dość dużo. Chodzi właśnie o to, żeby maksymalnie nam ten tłuszczyk z niej wykapał. No i tak sobie naciachamy właśnie kiełbaskę. Oczywiście można to robić też w formie szaszłyka. Jedni to robią na X. Ja akurat lubię tą formę. Fajnie się wtedy właśnie kiełbaskę kraja na kawałeczki i ze smakiem się ją konsumuje. Ale oczywiście kwestia indywidualna, jak to tutaj woli. Dobrze. No więc ciachamy sobie. Ok. I jak teraz właśnie mamy ponacinaną już kiełbaskę, no to słuchajcie, nie pozostaje nam teraz nic innego, jak przygotować właśnie drugą i powolutku sobie to piec. I bardzo ważna właśnie sprawa, aby nie śpieszyć się przy pieczeniu. Dobra kiełbacha wychodzi najlepiej wtedy, jak czasem nawet przez 20-30 minut jest pieczona i ten tłuszczyk sobie pięknie z niej wykapie, a ona super sobie dojdzie od środka i się nam pięknie upiecze. Oczywiście możesz też dać jakiś przypraw teraz do niej, czy posypać ją troszeczkę pieprzem, zrobicie wtedy bardziej na pikantno, troszkę można bardziej na słono dać soli też. No, kwestia indywidualna. Można tutaj naprawdę bardzo dużo kombinować. No i swoją drogą jest to bardzo w sumie mało wymagająca przekąska, jak najbardziej zdrowa i też po prostu pożywna. Więc siły po tym dość sporo powinniście mieć.
No, troszkę ciężko mi się kroi z tym złamanym palcem, ale dajemy radę. Tak więc cóż, mamy teraz pięknie pociechaną naszą kiełbaskę. Tutaj mam też chlebek przygotowany, który sobie troszkę upiekę, podgrzeję. Ale w każdym bądź razie teraz musimy zająć się naszym paleniskiem. Musimy trochę przystopować naszego ognia. A tutaj dołożyłem trochę drewna, żeby zrobić fajne paliwo. Tu jest jeszcze jeden duży bydlas, którego musimy tutaj jakoś, żeby nam on się troszeczkę tak ocieplił, a zaraz będziemy mogli założyć kiełbaski. Czas teraz umieścić nasze kiełbaski na grill. Chociaż musimy tutaj bardzo uważać, bo temperaturę mamy jeszcze bardzo wysoką. Trzeba będzie się temu, no, dość dobrze doglądać. Niech się na razie smaży. Po krótkiej chwili możecie od razu przewrócić kiełbaski na drugą stronę, ponieważ kiedy ona jest w dość wysokiej temperaturze, jak widzicie, pięknie nam się teraz tutaj właśnie ona otwiera. I ważne jest to, żeby ona się otworzyła od razu na początku, będzie uciekać z jednej i drugiej strony. Teraz, kiedy ona nam się otworzy z jednej i drugiej strony, od razu będzie już nam wyciskać tłuszcze. No i niech ona się powolutku nam teraz smaży. Już mamy tutaj bardzo dużą temperaturę, troszkę podwyższyłem miejsce naszego grilla. Teraz te kiełbaski sobie umiejscowimy tutaj i myślę, że w tej temperaturze będą sobie rewelacyjnie dochodzić. No i oczywiście teraz chodzi o to, abyśmy utrzymywali odpowiednie ciepło, kontrolowali nasze kiełbaski, obracali nimi, no i żeby nam ono pięknie się upiekły. Ok, ognisko nam trochę się uspokoiło, więc myślę, że spokojnie możemy teraz obniżyć kiełbaski. Weźmy sobie jedną cegłóweczkę, drugą cegłóweczkę. Też jedną. A teraz nasze kiełbaski już połóżmy tak. Ja troszkę przygotuję jeszcze drewna na opał. Dołóżmy troszkę.
Zobaczcie, jak kiełbaski już pięknie wyglądają. Aczkolwiek chyba ogień mamy tutaj troszeczkę teraz za duży, więc jeszcze ciut wyżej je teraz postawimy. No dobra, mistrzowie i mistrzyni, nasze kiełbaski już straciły dość sporą objętość swoją, co jest właśnie efektem wylanego tłuszczyku z nich. Pięknie sobie okapuje i prawie są już gotowe. Niech sobie jeszcze spokojnie dojdą. W międzyczasie też sobie tutaj możemy dołożyć oczywiście chlebka. Ja lubię zawsze tak trochę podgrzać chlebek. Nawet jak się tak przy kiełbasce czasem położę, to później ten aromat też bardzo fajnie przechodzi na niego. Polecam. I niech sobie to przez chwilę się potentekuje. Okej, mistrzowie i mistrzynie, kiełbaski praktycznie w całości nam okapały z tłuszczu. Myślę, że mamy go już bardzo mało i powinny być bardzo smaczne. Zresztą zobaczcie sami, jak to się nam tutaj ładnie teraz prezentuje. Pięknie wypieczona kiełbaska, jedna, druga, chlebek delikatnie podgrzany. Czas na konsumpcję. Mistrzowie i mistrzynie, przygotowałem sobie właśnie żurek także do kiełbaski, bo jak żeby to nie przegryźć kiełbachy, znaczy nie przepić kiełbachy żurkiem dobrym. Cóż, spróbujmy zatem nasze wspaniałe kiełbaski. Jak nam to wyszło, ja sobie troszeczkę dodam ketchupu i majonezu, którego również bardzo lubię. Sypiemy sobie troszeczkę tego. Nie widzieliście. Trochę majonezu. No i myślę, że możemy spróbować, cóż nam to wyszło. A zatem smacznego i sprawdźmy naszą kiełbachę. Rewelacja. Nie czuć tłuszczu za bardzo. Wybaczcie mistrzowie, ale bateria padła i nawet nie zauważyłem i zjadłem kiełbaskę, że tak powiem, bez nagrania. No cóż, powiem wam, że jest naprawdę świetna. Została jeszcze druga i oczywiście jak najbardziej ją sobie zjem. I zobaczcie nawet, jak pięknie się to mięsko w środku tutaj wysmażyło. Myślę, że teraz w miarę dobrze będzie to widać. No cóż, jest wspaniała. A więc pamiętajcie, złota zasada przy kiełbasce: nie spieszyć się z grillowaniem. Niech ona na spokojnie sobie dojdzie nawet z 20-30 minut i wtedy będzie rewelacyjna.
Pycha. No oczywiście żureczkiem sobie zapijemy. Zdrówko. Cóż, mistrzowie i mistrzynie, ja powoli będę kończyć. Dojem sobie właśnie kiełbaskę i będę się powolutku z wami żegnać. Jeżeli materiał się wam spodobał, bardzo was proszę, zostawcie łapkę w górę pod nim, wówczas film się lepiej podzwonię dotrze do większości moich widzów. W ten sposób także wspieracie moją działalność, za z góry wam serdecznie dziękuję. Os. Oczywiście, jeżeli chcielibyście złożyć zamówienie na jakąś broń białą, możecie takowe zamówienie złożyć w sklepie NinjaGames.pl. Linki znajdziecie w opisie materiału. Ja teraz jeszcze przez kilka dni właśnie będę zajmować się troszkę nagrywkami takimi luźniejszymi, ponieważ mam złamany palec w prawej ręce. Jeszcze jest to usztywnienie. W tym tygodniu miejmy nadzieję, że go zdejmą i że będę mógł wrócić już na pełnej także do pracy przy waszych zamówieniach i broniach. A cóż, ja tym sympatycznym akcentem dojadam zatem kiełbaskę. Mam nadzieję, że komuś z Was narobiłem smaka. Zapraszam oczywiście również do dołączenia do grupy Adepci Ninja, pasjonaci sportów i sztuk walki na Facebooku. No a cóż, ja tutaj dojadam kiełbachę. I zaraz lecę na kolejną ważną misję ninja. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Osnimpo! A, jeżeli macie jakieś śmiałe propozycje odnośnie kolejnego odcinku serii Gotuj z Ninją, to również dajcie znać w komentarzu. Os. Taka to kiełbasa to jest. To jest ambrozja. O. Tylko.